Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku poradników do Hearthstone'a. Dalej bawimy się w omawianie, jak grać przeciwko danym klasom na arenie i zostało nam chyba jeszcze tylko poza tym odcinkiem trzy takie, a później już lecimy z innymi tematami. Jeszcze tytułem wstępu, tak, problem jest znaleźć polskie karty, bo widziałem, że pisaliście to w komentarzach, e, dlatego, że polskie karty są bardzo często nieoryginalne, a po prostu zrobione. I są każda inna, każda, każda ma inną czcionkę, inny układ i tak dalej. A przyznam się szczerze, że nie chce mi się szukać oryginalnych kart, a wycinać ich z Hearthstone'a też nie za bardzo, więc używamy wersji angielskich. Trochę lenistwo z mojej strony, ale po prostu no też myślę o tym, żeby te poradniki były dla mnie, nie były dla mnie jakimś wielkim utrapieniem. Mniejsza z tym, moi drodzy, przechodzimy do mm, omówienia, a mianowicie do kart szamana. E, u szamana, jak u większości klas, mamy oczywiście czary obszarowe. Pierwszym z nich jest Maelstrom Portal, czy też Portal... Portal Maelstrom? Nie, on po polsku chyba się jakoś podobnie nazywa. Niby niewinny czar, który zadaje tylko jedno obrażenie, ale biorąc pod uwagę, że szaman bez większych problemów może uzyskać spell damage, czyli obrażenia zaklęć z Hero Power, z totemu, z totemu chyba gniewu powietrza, czy jakoś tak on się nazywa, lub może po prostu pikować jakieś kreatury, no to tutaj zasada jest prosta. Kreatury z jedynym H P lub z dwoma H P staramy się wykorzystać do tradowania jak najszybciej się da, żeby takiego stołu z takimi właśnie kreaturkami jeden dwa H P nie zostawiać, bo bardzo często skończy się to właśnie takim, takim portalem do Maelstromu i nasz stół zostanie wyczyszczony. Kolejną kartą jest Lightning Storm. Oj, to się popsuło. O, dobra, działa. Kolejną kartą jest karta, która nazywa się Lightning Storm. Jest to też oczywiście czar A O E, tutaj troszkę większy, który zadaje dwa trzy obrażenia, więc logika idzie za tym podobna. Kreatury z dwoma, trzema punktami H P, a nawet z czteroma, ponieważ ten, te obrażenia zaklęć są teraz troszkę bardziej u tego szamana mm, wartościowe i pojawiają się coraz częściej, czy to w kartach, czy to nawet z tego totemu, więc kreatury dwa, trzy, cztery H P staramy się wykorzystywać przede wszystkim do trade'u, nie staramy się ich trzymać na stole, bo jeżeli taki, taką burzę z piorunami spotkamy, no to prawdopodobnie większość naszego, naszego stołu zostanie zabita. Więc tutaj no ogólnie jeżeli chodzi o szamana, nie staramy się budować jakiegoś dużego boardu, bardziej staramy się wykorzystywać jak najmniejszy, znaczy jak największą ilość jak najmniejszych kreatur do tradowania z kreaturami oponenta. Kolejnym czarem obszarowym jest Elemental Destruction, czyli niszczycielskie żywioły. No tutaj przed tą kartą raczej grać jest ciężko. Jedyne co możemy robić, to tak naprawdę grać kreatury po sześć, siedem lub więcej H P. Ale to jest dosyć, dosyć ciężkie, więc raczej tego Elemental Destruction się po prostu nie boimy. Karta jest epicka, więc nie jest tak łatwo ją na arenie trafić i tutaj wokół tego granie sensu raczej wielkiego nie ma.
E, Tyle jeżeli chodzi o czary obszarowe. No tutaj po prostu jest zasada taka, że no nie staramy się mieć dużej ilości małych kreatur kontra szaman i tak naprawdę to tyle, e, bo możemy spotkać jedną, jedną z tych obszarówek, no i stracić tak naprawdę cały stół. E, Kolejną rzeczą jest y, taka mała pierdółka, którą, o której myślę warto wspomnieć, Stormforged Axe, e, czyli burzowierny topór. Y, Broń nie jest jakaś wyjątkowa, natomiast często szamani ją pikują i jedyny komentarz do tego to po prostu w tych pierwszych turach staramy się raczej grać kreatury dwa trzy bardziej niż trzy dwa. E, dwa trzy od tego nie giną, nie giną też od rozwidlonej błyskawicy, e, która też tam się czasem pojawia, giną oczywiście od Lightning Bolta na przykład, em, czy od y, Spirit Clawsów ze spell damage'em. Natomiast y, tamto, jeżeli zginie od Lightning Bolta kreatura trzy dwa czy dwa trzy, no to jest wymiana jednej karty za jedną kartę, dwa many za dwa many, więc jest ok. Przed Spirit Clawsami tak naprawdę bardzo ciężko jest się uchronić, więc trzeba się z tym liczyć. No, przeciwnik może mieć tą broń e, i może mieć spell damage, ale tutaj przed tym Stormforged Axem mm, po prostu granie jest dosyć proste. Zagrywamy dwa trzy, a nie trzy dwa. E, Nie jest tak super istotne, ale też należy na to zwrócić uwagę. E, Dalej mamy taki temat totemów. Totemów Hero Power, które bardzo często są traktowane jak e, ignorujemy. Moim zdaniem nie warto tego robić. Po pierwsze, tak jak tutaj widzimy, Wrath of Error Totem, e, czyli totem, który dodaje obrażenia zaklęć plus jeden. On ma synergię i z czarami, e, i z tymi mm, e, widmowymi pazurami e, i warty jest tego, żeby go zabijać zawsze. Tak naprawdę każdy totem jest warty, żeby go zabić, chociażby z powodu takiego gościa jak Śmiałek z Grobowych Urwisk, e, który może te, te totemy od siódmej tury, powiedzmy, że zbufować, czy tam nawet szóstej, jeżeli gościu zachowa coina. E, Kolejną rzeczą jest totem ognistego języka, Flame Tongue Totem, który jest commonem, jest bardzo często spotykany. I zostawimy sobie trzy takie totemy, które niby nic nie robią. Ziomek zagrywa taki totem i ma sześć obrażeń, które może wytradować z naszymi kreaturami. Więc ja osobiście wychodzę z założenia, że te totemy są jak najbardziej warte zabijania i nie warto ich zostawiać, bo możemy się natknąć na coś niemiłego. E, Kolejną kartą, e, która jest warta zabicia, jest Tunnel Trog. E, Jego też zawsze warto zabijać. W przypadku maga, mag nie zawsze ma przy mana wyrmie jakieś czary, ale w przypadku szamana raczej szaman będzie miał jakieś przeciążenia i ten trog może, może tutaj sporo urosnąć. Jeszcze wracając do tych totemów, to te Spirit Clawsy są takim powodem, dla których warto te, te totemy zabijać, szczególnie ten spell damage, żeby one nie dostały buffa, w sensie Spirit Clawsy. E, dobra, lećmy dalej. E, kolejnym tematem e, jest to, że karty mass removal, karty obszarowe, e, karty, które niszczą kreatury na stole, karty, które zadają jakiś spory damage, warto zostawić na jak, na jak najpóźniejszą turę, bo w końcu może dojść do takiej sytuacji, że szaman nas zasypie mm, kreaturami i totemami i tak naprawdę braknie nam możliwości, żebyśmy to mogli wszystko wytradować. Mając taki czar obszarowy jak właśnie Flame Strike, Hellfire, e, czasem nawet i swipe ze spell damage'em, czy inne, inne czary, które zadają mm, obrażenia po całym stole, czy po kreaturach przeciwnika, czy je po prostu niszczą. Jesteśmy w stanie do takiej gry wrócić. Jeżeli nie będziemy mieli jak się tego pozbyć, może być ciężko, więc tutaj bardzo istotne jest, żeby właśnie ten mass removal, A O E, czy też czary obszarowe zostawić na jak późniejszy moment się da. W sensie po prostu nie rzucać przy pierwszej lepszej okazji, tylko poczekać troszkę. Tak samo kreaturka taka jak Mind Control Tech, jeżeli ją mamy, nie wyrzucajmy jej, trzymajmy ją. U szamana te cztery kreatury na stole pojawią się wcześniej niż później, bo jakaś kreatura z ręki, jakiś totem, dwie tury, już mamy cztery kreatury. A więc prawdopodobieństwo, że ukradniemy coś tym Mind Control Techem, jest całkiem spore i tutaj warto go zachować na później. Kolejną rzeczą jest granie przeciwko Fire Elementalowi, czyli żywiołakowi ognia. Jest to kreatura, która jest bardzo mocna, tak naprawdę ja osobiście insta ją instapikuję tą kreaturę na arenie, czyli zawsze ją wybieram, jeżeli jest. I tutaj od szóstej tury po prostu staramy się nie wstawiać na stół kreatur z trójką H P lub nie tradować w ten sposób, żeby jakaś nasza większa kreatura miała te trzy H P, żeby nie była łatwym kąskiem właśnie na tego Fire Elementala. Kolejną rzeczą jest troszkę ostrożne podejście przy endgame'ie, czyli uważamy na Bloodlusta, żądzę krwi, który potrafi dać lethal nawet z tych totemów marnych. Ziomcio ma trzy totemy, jakąś jedną kreaturę, to już jest z samego Bloodlusta dwanaście obrażeń, plus to, co jest na stole. E, więc staramy się pamiętać właśnie o tym Bloodlustie. E, staramy się tak samo pamiętać o Flametongue Totemie, który daje co prawda tylko cztery obrażenia, bo na dwie kreatury, ale na przykład jeżeli mamy jakąś prowokację, to może przyczynić się do śmierci tej prowokacji, a później do śmierci naszego bohatera. Więc staramy się o tych kartach pamiętać, też o kartach, które zadają e, trzy obrażenia, takich jak Lightning Bolt czy Fire Elemental, pod kątem właśnie naszej śmierci, bo to są karty, które pojawiają się u szamana bardzo często. Zresztą tak samo jak Spirit Clawsy, jak Spirit Clawsy, czasem jeszcze jakiś Crackle się trafi, Lava Explosion. Te wszystkie karty zadają obrażenia i tak naprawdę szaman ma trochę więcej tych obrażeń nawet czasami niż mag. Więc miejmy na uwadze to, że nawet jeżeli przeciwnik ma kreaturę tylko dwa ataku, a my mamy dziesięć życia, to może mieć na ręce te osiem obrażeń z jakiejś karty trzy, z jakiejś kolejnej pięć i, i przez to umrzemy, więc, więc no warto, warto grać bezpiecznie na szamana. No i tutaj oczywiście standardowo, jeżeli mamy w deku Ooze'a lub Harrisona mm, lub jakąkolwiek inną kartę, która niszczy broń, poczekajmy z tym na jakąś dobrą broń. W przypadku szamana może być to na przykład Doomhammer, Epic, yy, który rzadko się pojawia, ale mimo wszystko są też inne bronie, jest broń trzy dwa, jest, yy, <laughs> są te Spirit Clawsy wspomniane, Clawsy już wspomniane parę razy, które też są dobrym targetem. Jest ten Stormforge Axe, którym, o którym mówiłem na początku, jest jeszcze, nie pamiętam nazwy, ale taka broń, która zostawia Elementala na stole. Trochę tych broni szaman ma, więc na pewno ten Ooze może być, znaczy ten Ooze może być przydatny na jakąś broń, nie warto go zagrywać, nie warto go zagrywać.
Tak po prostu, żeby zagrać jakąś kreaturę. Na koniec jeszcze taki temat, też warty myślę zwrócenia uwagi, na, które, na który dużo osób nie zwraca większej, większej uwagi, jest to, że szaman jako jedyna klasa ma mechanikę overload, przeciążenie, która sprawia, że w kolejnej turze ma mniej many. I też jest istotne w większym lub mniejszym, mniejszym stopniu, w zależności od sytuacji, żeby po prostu patrzeć, ile tego przeciążenia będzie szaman miał w następnej turze. Bo jeżeli na przykład ma, nie wiem, piątą turę, zagra jakieś tam czary, które dają tego przeciążenia sporo i w szóstej ma już tylko do dyspozycji dwa czy trzy punkty many, no to wiemy, że już takiego Fire Elementala nie wstawi i ta ilość many jest ograniczona mm, przez to przeciążenie. Więc też warto pamiętać o tym, że czasami możemy sobie pozwolić na więcej, właśnie z powodu tego, że szaman się przeciąży i w kolejnych turach będzie miał many mniej. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, czy też obejrzenie tego odcinka i zapraszam do kolejnych, jeszcze trzy odcinki Hunter, Warrior, Paladin, jeżeli chodzi o takie omówienia tych tematów na arenach, a później lecimy już z takimi w miarę luźnymi, chaotycznie rozstawionymi tematami, w których pogadamy sobie o wielu fajnych rzeczach. A póki co na razie, do zobaczenia, H S P U C ja.